Filet z karmazyna na pire z zielonego groszku z miętą, salsie mango i kalafiorem w maśle. Smacznego!
Dziękuję. Czy danie można przygotować z miłością? Oczywiście, że można, pod warunkiem, że to, co robimy, kochamy. A tutaj mamy prawdziwy karmazynowy przypływ i odpływ Azji i Ameryki, Pacyfiku i Europy. I to wszystko na tym jednym talerzu w Pałacu Polanka. Ewentualnie możemy zadać pytanie, jakimi sztućcami powinniśmy zjeść rybę. Na pewno do ryby kelner nakryje Państwu sztućce tego typu. Nóż tępy, który służy tylko do oddzielania i filetowania, i widelec, który służy do jedzenia. Jeśli znajduje się na talerzu, tak jak tutaj cytrynka, pamiętajcie Państwo, że trzeba ją wycisnąć, żeby sok cytryny jeszcze bardziej podkręcił smak naszej ryby. Gdyby była to ryba w całości albo ryba, w której są ości, wtedy filetujemy sztućcami, odkładając na talerzyk, który znajduje się z lewej strony, wszystkie ości i części niekonsumpcyjne dania. A co najbardziej będzie pasowało podać do picia przy naszym daniu z ryby? Najlepiej wodę lub wino. Jeśli będziecie pili wino, to pamiętajcie, że nigdy w ten sposób nie możemy wziąć kieliszka. Ogrzewamy wino, jest to nieeleganckie. Jeśli w ten sposób będziecie trzymali kieliszek, na pewno nie popełnicie błędu. Ja, jako osoba, która od wielu lat pije wina, lubię się tym winem rozpieszczać i lubię z nim tańczyć. A więc zobaczcie, jak ono pięknie tańczy. Pozostaje mi tylko jeszcze sprawdzić, jakie wino ma bukiet i cieszyć się przyjemnością.